Sfela, bierz go, bierz go!
Kurwa, gryzę go po kostkach.
Masz go, gryź go.
Chodź tu, kurwa.
No i tak kurwa przejebane już kolejny
Dobra,
Gdzie ty jesteś, Kabel?
Zaakceptuj mnie,
W wiosce?
TPM biegniemy na West, tak bo go nie bierzemy.
A masz
Kurwa, lognął. Jestem kerdziokiem?
Tak, rzucę ci. Dobra, wiesz co, ja czekam na ciebie.
Ej, ej, Szakal, proszę pomocy, 600 na 300.
Ej, ziomek,
Dobra, mi nie zjadło. Dobra.
Dlaczego wy nie
Jestem 600 na 300.
Ej, dobra.
500 na 300.
Lepiej to ja!
Pomóż.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tam gdzie się zatrzymaliście.
Nie wiem, mam
Ale ja piję browara, nie? Ja piję browara.
Nie wiem, skrapnij sobie z tego miecza jakoś.
Dobra, chuj z tym,
Nie mam.
Zaraz.
No nie ma tu chyba.
Kurwa.
Musimy jakieś inne wioski szukać, żeby tam
Pajęczyny trzeba
O kurwa, o kurwa.
Piwę.
Tito.
Itemy dla mnie!
Gonią mnie w 20, kurwa.
Itemy dla mnie jest!
Dobra, gramy dalej.
Ej, gdzie jesteście? W trzech mnie gonią, w trzech mnie gonią.
Obok wioski, obok wioski, obok wioski. Wioska, wioska.
Ja jestem kordy.
Kurwa!
Patrz go!
Daj miecz, daj miecz, daj miecz, daj miecz. Szakal.
Dawaj, Kerdziok, jedziesz.
Na hita jest.
Tego typa nie gońcie, on jest zbyt.
Dasz radę.
Pyk, kurwa.
Pięknie, kurwa, mówię ci.
Kurwa,
Easy. Piątka, kurwa.
Jakbyśmy nie zrobili, kurwa, tej przerwy, to byśmy nie zabili go.
Dawaj, Kerdziok, dawaj, Kerdziok, skracam ich, skracam ich, skracam ich.
Szukaj jednej nitki, Szakal.
No daj
No szukam, ale nie ma.
Nice, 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 nice.
Och, kurwa, jak ten debil mnie zabije, no to przecież...
Kurwa, kto mnie bije? Kret, kurwa, mnie bije, debil. Nie, nie zginąłeś.
To Kerdziok taki obsrany, kurwa.
Bo ja tu gadam z Lukiem, kurwa.
No i co, kurwa.
Załatwiam ważne rzeczy, a tu mi napierdala jakiś debil.
Ta, Ła, debil.
Nie debil, kurwa. Kurwa, dobra,
Debil,
Był stary, ty.
Właśnie.
Ej, ile typów, kurwa?
Nie, o widzę, elo.
Ja ci może podam kordy, jakby jednak tam nie szukali.
Jak on to je, kurwa?
Zrobiłem sobie, mam nadzieję, że się nie wyjebałem, bo coś rozkurwi, jak od tej szmaty się wyjebie.
Ej, bo ogólnie mam 2 HP, nie? Mi tak kurwa knokaliście z miecza. Tylko Kreciko ma refy, nie? On ma refy.
Was prosić zaraz, żebyście przybiegli do mnie na kordy.
Zajebie się, zajebie się, zajebcie go, zajebcie go, zajeb go, zajeb Zajebcie go.
Wyszliście z tego kanału.
Zajebiesz go, Kerdziok?
Ja nie mam refów, ja go nie zajebię sam.
Dobra, ja wpierdalam się z tobą, dawaj.
Zabijecie go? Zabijecie go?
Chuj z tym setem. Wpierdalam się.
Weź refów moje.
Wpierdalam się.
Zabiliście go?
Zginąłem jak chuj!
Powiedzcie, kiedy się przestaniecie.
<laughs> Zabiłem go!
Nie, zamawiam.
Zabijcie go, kurwa, ja chcę mieć tylko.
Ej, nie bijcie mnie, idioci!
Ja pierdolę.
Zajebał.
Nie odsuń się, ja się wpierdalam.
Kto mnie zajebał?
Knokaj go.
Jak jestem pijany, ja nie mam ajma!
Ja też.
Dobra, ja mam wodę, czekaj.
A masz wodę? Masz wodę? O,
Poleciał, poleciał!
Poleciał, no.
Dawaj go!
Ej, plecy mi wjechał gdzieś
Ej, we mnie też, pół mam!
Ej, chłopaki!
Kurwa, lognął.
Double kill, kurwa, bestia.
Ej, chłop bez nogi tu lata!
Co się dzieje, kurwa?
Tepam się zaraz.
Dawaj, dawaj, kurwa.
Dobra, do kogo teraz tepkę może?
Tylko ja się wjebiłem w jakąś imbę, kurwa.
Ja muszę zamówić jedzenie,
No dobra, ale uciekłeś czy nie?
No nie, gonią mnie teraz inni ziomki.
Ty, Żuczek.
To logaj.
No ej, czekają na nas jak coś, ta ja.
Tak, no.
Czekają?
Czekają, no.
No, wiesz co się dzieje? Goni mnie tych dwóch, nie?
No dobra, zdążę piwo wypić.
Goni mnie tych dwóch i nagle z drzewa na mnie trzech zeskoczyło żylaków.
Aha.
A uciekłem już tamtym.
Paczką kurwa mam szklane dopiero.
Dobra.
Loga ci tepaj.
Dobra, wyjebało mi tego, ścianę
Logaj, logaj.
Namysłów, kurwa. Ej!
Możesz tepać.
No tepnąłem się już
Kurwa, nie trafiłem do szklanki tego piwa.
Gerdziek się wyjebał.
Tepam.
Tepnąłem.
Ej,
Bo nie tepnij mi w jakąś imbę.
Ja tam loguję się i uciekam mu jak.
Nie, jest dobrze.
Pokazywałem ci szklankę i się kurwa wjebałem się do dziury do bedrocka, kurwa.
Dawaj, mów mi coś,
Nie?
No, kraftuję refy, bo ja zjadłem.
Ja teraz nie dam rady.
Pięć.
Odbieg ze mną.
Klocki.
Odbieg
Ja pierdolę. Ej, dobra, ja robię taktykę na fixa, kurwa.
Zamknij pizdę, kurwa, na fiksa.
Na cfela.
Ściągam seta, kurwa. Ej, ty kurwa.
Tak, chodź pierdolenie,
Ej, chcecie na kredkę iść?
Co
Tak.
Ginę, kurwa.
Ja widzę jednego typa widzę. No
To ja chcę, ja chcę.
Pierdolniemy piwko?
Dobra.
Czy wódeczkę?
Piwko, ale muszę nalać piwko.
To tepnij, no to kto chce, kurwa?
No ja już tepam, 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 tepam.
Itemów nie macie.
Ja mam.
Tepnij 04Q.
No już.
Masz kreta?
Nie tepaj go, nie tepaj go, nie
No jednego ziomka
O.
tepaj go, tepnij mnie.
Wziąłem tego, przegryzkę.
Tepnąłem.
No nie tepnąłeś.
Jedną osobę tepnąłem dopiero, chwila.
No to a,
Mam sekundę, sekundę, sekundę.
Poczekaj, nie?
Jeszcze raz tepnij.
Tepaj.
Tepnij.
A Luki nie będzie mógł drugi raz, za minutę dopiero będzie.
Tepam.
Ale nie, już do tego tepnąłem. Ta kuniska, kurwa.
Ajajaj.
Krecik, szybciej, szybciej, od razu, bo jesteśmy bardzo blisko.
Ej, kerdziok plecy, kerdziok!
Dobra.
No ej!
Resztę Resztę roboty zostałem wam.
Kurwa!
Kerdzioka rozjebało czterech, Kerdzioka czterech typa od pleców zajebało.
Wlatujcie, wlatujcie.
Dasz mi go, Luki?
Nie, on spierdala, pa jak mu się kamerka trzęsie, człowiek.
Co wy robicie, kurwa? Ja pierdolę.
Kurwa, mam pół HP, no. Co się dzieje?
Rozjebcie go.
Człowieku, ja się kopię. O, siemano, siema.
Dobrze.
Dobra, chuj to
Czemu Miki nie ma kamerki?
Pierdolę.
Kto go zabił?
Ja z niego seta, Ja nawet seta z niego nie mam.
Uciekam na pół.
Kamerka.
Masz
Starą seta nawet.
Logam, kurwa.
Ej, dużo typa, dużo typa w chuj.
Bogdan maszyna spierdala.
Bogdan maszyna.
To ty ja Shiloh coś tam, kurwa, ja.
Kill of casting, kurwa.
Kurwa, kto ma zapalarniczkę?
Co to działa, kurwa?
<laughs> Co ma?
Ale ja mam pierdolnięcie, chłopie.
No w S biegnę. Ścinajcie mnie.
Nie no, typ mnie jakiś niemiecki, kurwa, no.
Gdzie jest Wej? Gdzie mam biec? S?
Potem, teraz, o kurwa! Ej!
Na S czy gdzie?
Teraz na S, na S! Ej!
Gdzie ty jesteś, kurwa, Luki?
Kurwa, w tych, w pomidorach, znaczy w tych!
Dobra, klipuję to, kurwa, klipuję kolejne gówno, kurwa. Co to jest, kurwa?
Ej, pomóżcie!
Ziomal w pomidorach.
Dawaj tego, Steve'eczka, Lizu! Nice. Dalej, dalej, dalej.
Lekko się pojebało.
Pomidora.
Pomidora.
Ziutek kurwa w pomidorze siedzi.
Powiedział mi się pomidor z muchomorem, nie?
Ej, dobra, ja muszę lognąć, bo ja się zleję w gacie.
Bogdan maszynka.
Dawaj, Bogdana.
Ja już się nie mogę doczekać, jak to drzewka będzie, foski, Jezus.
Ej, Cheetos! Cheetos się wpierdala.
Ma perełkę, nie ma
Ej, dawaj.
O kurwa, co to jest?
Jak?
Chłopy!
Klepiemy, klepiemy!
3-literowa.
Dobra, podpalam.
Kurwa sportowa. Pomagam ci, kerdziok.
Ej, bo mnie klepie.
Nie też dwóch przy ścianie!
Dobra, dawajcie, lecimy z kurwami, no lecimy, lecimy. Poliżę, polizał.
Mamy 4 na 2.
Ej, bo ja mam z Dekunem 4 na 2, no pomóżcie, debile.
Pomocy, pomocy. 4 na 2.
Czekaj, idę, idę, idę.
Ścianą.
Krecik, bij go.
Kolejny! A to...
Masz?
Chodźcie tu, chodźcie tu, idioci.
Pomocy, pomocy!
Dawaj, Dekun, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, nie oglądam, bo gram.
Dawaj, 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 lecimy!
Wygrywamy tą walkę.
Cheetosa, w Cheetosa.
Odwróć, kerdziok, odwróć, odwróć.
20:30.
Padłem, padłem, padłem.
Pięciu mnie bije, pięciu mnie bije.
Czekaj. Krecik, kurwa, weź go.
Wziąłem!
Jak nazywam.
Kerdziok, liżesz mi
Ej,
No i dobrze, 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 dobrze.
Ej,
Dobra, obracamy się, obracamy się, obracamy się.
No dawajcie w Cheetosa.
Ja gonię tego, z nim 1 na 1 walę, bo...
Ja mam zapalarniczkę, kurwa. Bijemy się.
Kurwa, ja mam ten... 5 HP. Ten deda, maszyna.
Dobra, kurwy, mam 16%.
Chodź tu psie.
Nie hitnę, bo się palę, kurwa, zapalarnia.
Ja nie mam Refil.
Zginął, zginął.
A ty nie masz refów, ja pomogę!
Nie, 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 nie. Czekaj.
Cheetos chciał pomóc, ja nie myślałem, że to ktoś od nas.
Ty, ale creep... Co jest, kurwa, Creeper.pl? No nie są od nas.
No nie jest, no on mnie bił przed chwilą, dawajcie go, pozgójmy w pizgę.
Creeper ma mega mało, Creeper ma Creeper ma pół, Creeper ma pół.
dobra, Żuczek!
Każdy jest najebany na tym kanale, co tu się dzieje, kurwa?
Ej, plecy mi się bije.
Łagujmy go, kurwa, w pizdę.
Które?
Lizu, kurwa.
Plecy, plecy ma.
Okej.
Dajcie mi kurwa diamenty.
Bo ja mam trzy refy jak coś, kerdziok.
To ty jadłeś? Co ty?
Tak. Bo ja miałem już głód.
Ej, dobra, tego drewna, Tego drewna, daj mi, daj mi.
Mam, kurwa. Pa, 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 pa.
Ratuj, ratuj.
Co on robi, kurwa, niejebany debil, kurwa?
Weź ze slasha drewno całe jakie masz.
Patrz, idiotę.
<laughs> Jaki, kurwa, debil jebany.
Pokit i tak.
Nie, no właśnie zebrałem.
Ej, ej, daj, Daj crafting, postaw crafting.
Ej, tu się nie da kopać już.
Jeszcze to.
Nie mam.
Za 30 sekund mam lecieć.
Bije, bije, bije.
To chcesz drewno? Chodź.
Chłop poszedł na klepie, kurwa.
Od 20 minut.
Co się dzieje?
Naprawdę? Ja padam! Kurwa, na altarze kopałem, bo jem! Ja pierdolę.
Za późno powiedziałeś.
Ej, ja chyba się nie zaloguję już, bo ten Kwej chyba na byka.
Ja logłem na środku, kurwa, ich bazy, więc.
Dobra, chuj, loguję się.
Ja się wyjebałem jak debil, kurwa, z 5-3-3 kilofem. Dobra, ja nie chcę mi się grać.
Ej, bo te śmieci mnie biją.
Smutny jest, ojej, jaki
Witamy, witamy.
Weź tam weź tam garnik sobie troszeczkę, co?
Ale smuto. Ty nie widzisz, jaki to jest smutny ziomuś?
Do kogo tepkę można?
No widzę, widzę, ale to nic nie zmienia, właśnie zastanawiam się prawie w gacie, dawaj.
Ojej, ojej. Kurwa, smutno ci ziomek, że cię zabiję zaraz?
Ojebie, ja
Szmato jebana.
O, się zjebałem, co jest? Skracaj go!
Kerdziok, ty jesteś na serwie?
Zabiłem typa z gildii i padnę kurwa w topa bez seta.
Patrz, patrz, patrz.
Nie?
<laughs> Daj kordę bez.
Czekaj, mam pół HP kurwa.
Bo się zesrałem, ty, jak jebie. Wypierdolę, że się już zlogam.
<laughs> Co ty tam gadasz? Nie wiem, kurwa.
Wow, ja pierdolę.
O,
Bijemy się z Demi Ej, bijemy się z Goldem.
Dobra, ja się
Dawaj go, dawaj go.
O jest!
Elo, żuczek, elo.
Ja z nim 5 refów zjadłem.
Co jest?
O malo.
Dobra, ja się po prostu wkopuję.
Nie wiem. Oni z łuku do mnie strzelają.
Dalej, nie mam żadnych kilofów.
No się szmato.
Człowieku.
Dobra.
Nie ufaj nikomu, to znak, no bo każdy cię wyrucha. Byłem
Ja idę za Trójmiasto, ja idę za Trójmiasto.
No to nie wy jesteście!
No nie.
O kurwa.
Kerdziok, kerdziok, leć, jak coś, to ci wodę wylewam szybko.
Nie, mogę się tepnąć do was?
Chodź do mnie, do mnie, do mnie.
Daj refę.
Ej!
Kerdziok,
Refill. Tepnij Luki. Bo ja jestem bez refów, bez refów jestem, bez refów
To mój, nie ma, nie ma.
Podzielcie się, dwa poszły.
jestem.
Co to robi w górę? Refil! Pomóż!
A co, gonią cię? Nie gonią cię, człowieku, ty najebany jesteś, ja nie wiem, co ty gadasz w ogóle.
Aha.
Bo ja bez refów jestem.
Ja jestem Spiderem, kurwa, napierdalam to.
No to chodźcie, tam jest parę ludzi, nie?
Ej, Dekun, dasz refki? Polski, no, nie mam nic, please.
Elo, kurwa.
Czekajcie, ja bym oglądał Kerdzioka.
Ej, stop na siku, stop na siku.
Patrzcie to, patrzcie to.
Daj dwa, dwa,
Trzymaj to.
Ej, typy, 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 typy.
Ej, nie, patrzcie to, co Kerdziok,
Nie mam więcej.
Ej, stop na siku, stop na siku, stop na siku.
patrzcie, co Kerdziok robi.
Gdzie jest kerdziok?
Jak na górze.
O, leci!
Zabiłem! Zabiłem! Easy. Ej, padam!
Dawać tych typów.
Kerdziok, dawaj teraz na następnego na górze.
Dawać tu, dawać tu, dawać tu.
Leć tam.
Patrz, Żuczek się bije z nim.
<clears throat> Ja pierdolę.
Okej.
Ej, jak wyłączyć tą wodę taką dziwną z 1.16?
On liże, on liże, on liże.
Mnie nie pytaj, ja ci nie odpowiem.
Kerdziok, co ty robisz?
Tam chłop siedział na cebuli, kurwa.
Dawaj go! Mamy!
Z lornetką na cebulce.
Pozdro, Szajson.
Lepiej nie chcę iść.
No to ciężko.
Panowie, knokać się, kurwa, knokać się. Ja wiem, właśnie, ja wiem, że wy najebani i ledwo kumacie, ale przynajmniej
Nice.
Czaju dasz refa?
się mogliśmy knokać.
Jak przyszła
Po prostu, dla bawienia się.
Co?
Regipsy kurwa masz na plecach.
A, okej, okej.
No bo on ma białe pewnie takie.
Dziękuję.
Tam, że Krzysiek tam chce tak kurwa zagrać.
No ale nie, jest normalnie na
Nie, no gdzie? Jeszcze jakby Luki był Kerdziokiem, no to tak, ale no,
Ty,
No to tak, to wiadomo, to proste.
Luki.
Kurwy z regipsami zapierdala.
No.
Widzicie, jakie skrzydło?
A kerdziok się wyjebał?
Padłem czy nie? Padłem czy nie? Mówcie serio.
No to jedziemy, kurwa, w frajerów.
Idziemy w nich, co?
Kurwa, leczka, psy. Pierdolone.
Dawajcie.
Polska Chiny poda.
Polska Chiny. Polska Chiny.
Ej, ktoś mnie wali od
Polska Chiny 2 godziny, kurwa.
Ultimate Fox mnie napierdala. Pomocy.
Ale Polska Chiny się wyjebał już.
Ej, weźcie się, odwróćcie, odwróćcie się!
Co on kurwa ty?
Odwróćcie się, odwróćcie się!
Co?
Dawaj tego, tego!
Dajcie seta, dajcie seta.
Polizał, polizał, kurwa.
To ma seta, to ma seta.
Wyrzucić refa refill?
Człowieku, nic nie daj.
Chodź kurwa na tą kamerkę.
Ty pobiegłeś tam siebie?
Jeszcze kurwa.
Jakiś pedał szerszy od nas?
Ale ja padnę.
Mój stary, kurwa.
Ale ty na
Biegnę, biegnę, żyj.
Kerdziok, pij, kurwa.
Czekaj, bo się napierdalam.